W ramach Dni Kultury Chrześcijańskiej w piątkowy wieczór dwudziestego siódmego października bieżącego roku w auli Instytutu Niedziela odbyło się spotkanie z profesorem Wojciechem Roszkowskim, autorem słynnego już podręcznika do nowego przedmiotu Historia i teraźniejszość, który został przez jednych uznany za wyjątkową pozycję traktującą o historii po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, a przez drugich za dzieło fundamentalistyczne, walczące na przykład z wielopłciowością. Oczywiście, aby wyrobić sobie o tym podręczniku własne zdanie, najpierw trzeba go przestudiować, mając dobrą wolę poznania prawdy. Jednak wielu krytykujących treści Roszkowskiego chyba bardziej kładą nacisk na emocje niż na fakty i może stąd to wielkie zamieszanie wokół podręcznika. Sam autor stwierdził, że podręcznik niczego nie nakazuje, a wiedza w nim zawarta może być przefiltrowana przez nauczyciela, który i tak ma ostatnie słowo w tej kwestii.
I tutaj powiem jedną rzecz fundamentalną. To są moje oceny. To jest podręcznik autorski. Między autorem podręcznika a, nauczy- a uczniem jest nauczyciel. I każdy nauczyciel, który mnie może nienawidzić osobiście, może używać tego podręcznika go, jego komentując. Ja przecież nie mam na to żadnego wpływu. Więc dlaczego ten podręcznik wyrzucać? Niektórzy chcieli go palić nawet. To jest jakiś happening, zaraz coś zrobił, żeby go poszatkować w takiej tej niszczarce. No to jest barbarzyństwo po prostu. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, to niech napisze inny, nie wprowadzi go do użytku, a po drugie, jeżeli nawet używa tego, to może go komentować. Czemu nie? Przecież ja jestem bezsilny, ja napisałem swoje i uczeń dowie się wszystkiego od nauczyciela, nie ode mnie. Nawet czasami można powiedzieć, yy, ryzyko ponoszę, że się narażam na to, że ktoś wykręci yy, zupełnie moje intencje.
Podczas spotkania z licznie przybyłymi do auli Instytutu Niedziela uczestnikami profesor Wojciech Roszkowski odpowiadał na pytania gości. Z odpowiedzi na jedno z nich wynikało, że obecnie Europę próbują podzielić między siebie Niemcy i Rosja, tworząc swoje strefy wpływów. Wszystko, co na zachód od rzeki Bug, ma być pod wpływem Niemiec, a wszystko na wschód od tej rzeki to teren Rosji.
Był taki moment gdzieś chyba na początku tego roku, kiedy Niemcy nie mogły się pozbierać po kompromitacji związanej z próbą zadławienia, czy można powiedzieć podporządkowania Europy Wschodniej przy pomocy gazu rosyjskiego, tych, tej rury Nord Stream jeden i Nord Stream dwa. I wyraźny był to sygnał, że Niemcy zamierzają podzielić się strefami wpływu. To znaczy Niemcy uznają y, wszystko, co na wschód od Bugu, za sferę rosyjską, a Rosjanie wszystko, co jest na zachód od Bugu, za strefę wpływów Niemców. Ja bym postawił takie pytanie. Czy w Europie zwycięży opcja niemiecka, czy amerykańska?
A resztę możemy sobie do, dośpiewać. Bo jeżeli zwycięży opcja niemiecka, to możemy się spodziewać powrotu do sfery wpływów. Jeżeli zwycięży opcja amerykańska, to co najwyżej zależymy od wyborów w Ameryce.
Wojciech Roszkowski podzielił się też z uczestnikami spotkania refleksją nad zawartymi w filmie Reset dokumentami, potwierdzającymi zgodę Donalda Tuska na współpracę z następcą K G B, czyli obecną rosyjską służbą F S B, mającą na celu wzajemną wymianę informacji dotyczących państw trzecich. W sytuacji Polski zgoda Tuska jest o tyle zadziwiająca, że zgodnie z umową z rosyjską F S B Polska powinna przekazywać Putinowi informacje dotyczące krajów NATO.
Historycy o faktach się wypowiadają ostrożnie, badając i starając się zrozumieć, na ile to, co widzimy, jest ważne i prawdziwe. W filmie Reset zobaczyliśmy jedną rzecz, moim zdaniem wstrząsającą. Powiem wprost, na mnie to zrobiło ogromne wrażenie, mianowicie tam była adnotacja zgoda podpisana Donald Tusk na piśmie dotyczącym wniosku o zawarcie umowy między Służbą Kontrwywiadu Polski a Federalną Służbą Bezpieczeństwa, w której to umowie jeden z ważnych punktów dotyczy, uwaga, wymiany informacji dotyczących krajów trzecich. Rozumiemy, co to znaczy? Polska jako członek NATO była krajem otoczonym sojusznikami, krajami trzecimi. W tej umowie polski kontrwywiad zobowiązał się do wymiany informacji, wymiana, wymiana z Rosjanami, wiem jak wygląda, yy, yy, informacji ze służbami rosyjskimi. A jak to się ma do naszego akcesu do NATO?
Na koniec spotkania prezes Instytutu Niedziela ksiądz Mariusz Bakalarz, dziękując gościowi za obecność, podkreślił, że niektórzy mówią, iż w historii jest najważniejsze to, czego się nie napisze i co się przemilczy, ale kiedy się o tym mówi, o czym się myślało, to wtedy wszyscy dużo mówią.
Mówią, że w historii nie jest najważniejsze to, co się napisze, ale czego się nie napisze i co się przemilczy. A widać, że tego milczenia w historii było dużo, a kiedy się mówi o tym, o czym się milczało, to wtedy wszyscy dużo mówią.